Hej robaczki, chciałabym Wam dzisiaj pokazać album wykonany na gotowej bazie od EcoScrapbooking. Jest to baza, tak jak widzicie, korkowa. To, co ją też wyróżnia, to te fajne takie czarne przebicia. I ona ma półokrągły grzbiet. Bardzo fajnie się to prezentuje. Do okładki użyłam tylko i wyłącznie czarnej wstążki oraz takiego dużego napisu album tekturkowego, żeby tak fajnie nawiązywało. Album w środku jest wykonany z takiej prostej, fajnej kolekcji nawiązującej właśnie mm, do ekologii, do świata, zdrowego stylu życia. Myślę, że taki dość przyjemny, fajnie nawiązuje do tych takich mm, lekko beżowych wstawek. Mówię lekko beżowych, bo sam papier kraftowy jest przeze mnie tylko dodany. O, to co teraz widzicie, to kot. Niestety nagrywam ten filmik siedem razy, a tylko dzisiaj. <laughs> Nagrywałam też dzień wcześniej, ale musiałabym chyba tego kota zamknąć w, <laughs> w łazience, żeby w ogóle nie przeszkadzała. Także pewnie tu się nam będzie kotek pojawiał. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to, ojej, przeszkadzało. No dobra, zaczynamy. Strona okładkowa. Ja strony okładkowe zawsze ozdabiam. I pierwsze, co mamy, to jest Tosia, jak coś. Pierwsze, co tutaj mamy, to klapeczka na magnesik. E, wszystkie te takie chwyty są wykonane z korkowej wstążeczki. E, dzięki temu też osoba, która na co dzień nie ma kontaktu z takimi albumami, wie, że trzeba gdzieś tutaj chwycić, no i nie boi się szarpnąć, no bo tak to myśli, ojejku, coś tu mocno trzyma, a to tak naprawdę jest magnes. A tak wiemy, że można śmiało pociągnąć. Także odginamy do góry i mamy hop siup w jedną i w drugą stronę. Tu mamy trzy zdjęcia w formacie dziesięć na piętnaście, ale oczywiście te fotki można nakleić też tutaj, bądź tu. Można na przykład się pokusić, żeby tutaj, nie wiem, jakieś coś malutkiego nakleić. Można zrobić po całości. Dlatego jak zawsze podaję, ile album pomieści zdjęć, to podaję tak jakby minimalną wielkość, minimalną ilość, przepraszam. A, czyli tak naprawdę liczę tylko te, gdzie mam pieczątki. Natomiast oczywiście możecie się bawić, kombinować w albumie i zrobić tego więcej. Mamy tutaj dodatkowy uchwyt. Zaraz Wam opowiem, czemu on w ogóle się tutaj pojawił, bo oprócz tego, że jest ładnym dekorkiem, on pełni też dodatkową funkcję. I tutaj mamy góra-dół. I oczywiście zdjęcie możecie nakleić tutaj oraz tutaj.
I teraz tak, ta strona, ta strona, <laughs> ta mata na zdjęcia trzyma nam e, tak naprawdę e, to rozwiązanie. Natomiast zrobiłam dodatkowy uchwyt na magnesik, dlatego że album jest tak zbudowany, że każda prawa strona ma w środku jeszcze dodatkowy element pop-up, który łapiemy tu na środku i otwieramy. Więc żeby nam się w trakcie tutaj nic, wiecie, nie otwierało i nie przeszkadzało w oglądaniu, to tutaj mamy dodatkowy magnes, który to fajnie trzyma. Bierzemy tak na środku, no i otwieramy. Tutaj rozwiązanie mamy z dwoma zdjęciami dziesięć na piętnaście i dwa mniejsze siedem i pół na dziesięć, są to połówki tego dziesięć na piętnaście. E, w Canvie takie zdjęcia się przerabia, gdyby ktoś miał problem, to śmiało się można odzywać. Fajnie to pracuje, ładnie się chowa. Ćwiczyłam też z wklejanym zdjęciem, nie będzie problemów. E, to, co też pierwszy raz robiłam w tych albumach, to to, że tak jakby te wstawki, czyli mechanizmy pop-upowe, nie wykonywałam z papieru bazowego, a z papieru skrapowego. Dzięki temu, zobaczcie, tutaj ładnie kolorystycznie nam to nawiązuje, no i nie rzuca się tak w oczy. Te wszystkie rozwiązania pop-up e, napiszę Wam mm, w opisie filmu, od których dziewczyn podglądałam na YouTubie, może nawet nie tyle podglądałam, to dziewczyny po prostu wystawiają tutoriale, więc opiszę Wam obydwie, są to anglojęzyczne kanały, więc no ja nie powtórzę, nie mam do tego pamięci. Kolejna strona jest to strona z taką kieszonką na maty na zdjęcie. Jak mogliście zauważyć już wcześniej, maty mamy dwu, a nawet trzy kolorowe. Bo tak, mamy bazowy papier, który był dołączony do kolekcji. To jest na przykład ten kolor. Żeby to wzbogacić, użyłam jeszcze zielonego papieru. No i mamy też takie wstawki z papieru kraftowego. Natomiast bardzo fajnie się to wszystko nam w całość komponuje. Maty na zdjęcia można obklejać jednostronnie, można obklejać dwustronnie, można tutaj też luzem wrzucić zdjęcia, nie ma to problemu. Mamy kolejny uchwyt, odginamy i mamy poziome zdjęcie dziesięć na piętnaście i tutaj taką formę książeczki. Takie proste beżowe papiery wzbogaciłam dodatkowo o pieczątki. Myślę, że wtedy się fajniej to wszystko komponuje. Pamiętajcie, że oczywiście można tutaj zdjęcie też wkleić. I co? Znowu łapiemy w okolicach środka, otwieramy i mamy taki samolocik. I jak widzicie, to rozwiązanie właśnie z papieru skrapowego, ładnie kolorystycznie nam się to otwiera. Łatwiej też chodzi, bo ten papier skrapowy jest troszeczkę cieńszy niż na przykład kraftowy. No i zamykamy.
Kolejna strona. No i tutaj mamy belly band. Belly band z dodatkową kartą z kolekcji, na której też można nakleić zdjęcie, można coś napisać, czy życzenia, czy nawet opisać, e, skąd pochodzą zdjęcia, bo na przykład może to być z danego konkretnego wyjazdu, wypadu, czy okazji. Także no, śmiało. Tutaj maty i wsuwamy. Tutaj też zrobiłam, zobaczcie, taki dodatkowy element ozdobny z papierów, z tych elementów do wycinania. Zawsze to tak ładniej to wygląda, ciekawiej się komponuje. Tutaj trzymadełko. Tak jak widzicie i mówiłam wcześniej, wszystkie te trzymadełka są z takiej ładnej wstążki korkowej. Super to pasuje, jeżeli chodzi do okładki. Taka skromna jestem, super to pasuje, tak dobrałam. Ho, ho, ho. No i co? Mamy trzymadełko w dół i tutaj dwa na boki. I tak jak mówiłam, ja licząc ilość zdjęć, liczę tylko te z pieczątką, natomiast tak jak widzicie, tutaj też fotka swobodnie się zmieści. Może to być ta fotka dziesięć na piętnaście, można na przykład tak po skosie nakleić dwie mniejsze siedem i pół na dziesięć, także można poszaleć. Tak naprawdę można też fotki ponaklejać tutaj. No i otwieramy element pop-up, takie skrzydełka. No i znowu, tu mamy dwa zdjęcia siedem i pół na dziesięć, natomiast tu i tu nie robiłam już mat. Dlaczego? Dlatego, żeście sami mogli wybrać, jakie zdjęcie chcecie wkleić, bo tak jak mówiłam, można tutaj pionowe dziesięć na piętnaście, można te dwa mniejsze, tutaj można się w ogóle pokusić o jeszcze to większe zdjęcie, czy dwa poziomy dziesięć na piętnaście. Także no, pomysłów i miejsca na kompozycję własną też jest więcej w tym albumie. Także zamykamy. Staram się wykorzystywać dodatkowe tak jakby maty, może nie maty, takie dodatkowe papiery mniejsze w kolekcjach. Kiedyś tego nie robiłam, a to bardzo ciekawie wygląda. Uważam, że dużo ładniej niż jakbyśmy mieli tylko te dwa podstawowe papiery. Coś się tutaj dzieje. No i tutaj mamy taką prostą książeczkę. A tutaj mamy góra, dół. Hop, hop, hop. W jedną, drugą stronę. I oczywiście tutaj kolejne zdjęcie się zmieści. I ostatni już element pop-up. I tu jest ten jeden wyjątek potwierdzający regułę, że zdjęcia starałam się robić pod e, tak jakby jeden format. Natomiast tutaj, żeby to wszystko ładnie się zamykało i dobrze pracowało, mamy wyjątek, czyli zdjęcia dziewięć na trzynaście. Z takim elementem pop-up.
Tutaj te wszystkie dodatkowe mocowania, jak widzicie, robiłam w kolorze papieru, który jest pod spodem, żeby tak się to nie rzucało w oczy i nie było takie toporne. No i zamykamy. Powiedziałam, że w jednym formacie, no bo ja zdjęcia siedem i pół na dziesięć traktuję tak naprawdę jak ten sam dziesięć na piętnaście, no bo mówiłam, robi się to w kanwie taką połówką. Dwa zdjęcia wywołuje i rozcina, a później wywołujecie wszystko jako dziesięć na piętnaście. Natomiast tam był właśnie ten jeden wyjątek, żeby lepiej to pracowało. Tutaj mamy klapkę w bok, klapkę do góry i oczywiście miejsce jeszcze na zdjęcia niepodpisane. Koniec jest dość prosty, bo też kieszonka. Natomiast pokusiłam się o nowe tutaj pieczątki. Też e, ten stempel nie jest czarny, jest właśnie taki brązowo-ciemny, żeby nie był taki jaskrawy, żeby to się tak wszystko fajnie w całości komponowało. Zawsze przy zamykaniu polecam jednak te strony, wiecie, odwracać pojedynczo, żeby nic o siebie nie zahaczyło. I co? I mogę Wam powiedzieć, że album jest do kupienia, dostępny od ręki i wszystkie szczegóły będą dostępne w opisie. Mam nadzieję, że taki album Wam się podoba. Szczególnie powiem Wam, że mi się spodobało to rozwiązanie pop-up. Czyli właśnie, że taki mamy schemat, że ta każda prawa strona dodatkowo nam się jeszcze otwiera i te takie elementy przestrzenne, ciekawe rozwiązanie jeszcze nam kryje. Oczywiście na koniec wstążkę ładnie przytniemy, wypalimy. Natomiast z racji tego, że cały czas otwieram i ona się używa i jak widzieliście samą końcówkę kotek ciapie, to zostawiłam na razie na poczet filmu taką nieruszoną. Natomiast tak jak mówiłam, wszystko będzie ładnie na koniec docięte. Na razie, i miłego dzionka. Pa, pa!